No jestem już w innym miejscu, na ulicy Pokoju, czyli przy głównej bramie wjazdowej do elektrowni w Łagiszy, w Będzinie. Zaraz wam ją pokażę. Ale nas interesuje ten obelisk, który jest tutaj. Brama wjazdowa znajduje się tam. A nas interesuje ten obelisk, jak wcześniej wspomniałem. No, ufundowany w roku 1989 ku pamięci pomordowanych więźniów w latach 1941-45. No witam wszystkich serdecznie. Jedziemy dzisiaj, udajemy się do byłego obozu pracy Auschwitz, a właściwie jej filii, która znajdowała się niedaleko Będzina w Łagiszy, koło obecnej elektrowni. Dojadę na miejsce, wszystko wam opowiem. No i zobaczymy, jak to obecnie wygląda i co się zachowało. Wiem, że niewiele, ale zobaczymy na miejscu. Do usłyszenia. No, zbliżamy się już do celu. Elektrownia Łagisza przede mną. Za chwilę będziemy na miejscu. No zobaczcie, jaka imponująca elektrownia Łagisza. Ale mało kto wie, że znajdował się tu obóz pracy, a baraki robotnicze zachowały się jeszcze do tej pory i są za tymi drzewami. Zaraz tam pójdziemy, zaraz wam wszystko pokażę. No, zbliżając się do pozostałości baraków byłego obozu, opowiem wam trochę na ten temat. No, w 1941 roku w podbędzińskiej wtedy wsi Łagisza Niemcy utworzyli filię obozu Auschwitz-Birkenau, tak zwanego Haga. No, więźniowie w nim przebywający mieli za zadanie budowę elektrowni. Dzisiejsza nazwa elektrowni to Łagisza, no wiadomo. No, pracę rozpoczęto w roku 1941. No, kontynuowano przez cały okres okupacji. No, w tym czasie w obozie stale przebywało około 1000 osób różnej narodowości. Zbliżamy się już coraz bliżej do celu.
No, więźniowie byli traktowani przeokropnie. Szczuci, bici. Z tego, co donoszą zapiski historyczne. Obecnie mieści się tutaj, w tym miejscu, przed nami, no, budynki pomocy społecznej. Też nie będę naruszał tutaj prywatności czyjejś. Spróbuję z dyskrecją nakręcić dla Was te pozostałości tych budynków na tle elektrowni Łagiszy. No tutaj mieszkali, przebywali. Aż dech zapiera, mówiąc o tym, ci ludzie, więzieni ci ludzie w pracy przymusowej. Sporo ich tutaj no, zginęło. Zostali no, zakatowani. Pierwszy z baraków jest tutaj po lewej stronie. Ja może przebiję się przez prowizoryczną tą budowę tutaj, bo to na pewno nie należało do tego obiektu. Przejdziemy dalej. Tutaj mamy cmentarz parafialny na Łagiszy. Owe budynki są przede mną. Owe baraki. Proszę bardzo. Drugi ciąg tutaj. Jakby ktoś chciał z satelity, można sobie pooglądać. Dobrze je widać. Barak z prawej. Drugi barak z lewej. No tutaj mieszkali ci ludzie, o których wspomniałem. Ciężkie to dla nich były czasy. No obecnie jest to ulica Energetyczna 10, tak jak tutaj piszę na tym numerku dla zainteresowanych. No miejsce nie przypomina tego, co było dawniej. Nawet sporo ludzi może nawet na ten temat nic nie wie. Ładnie uśmiecha się do mnie kot, który stoi przede mną. Myślałem, że budynki są tylko dwa zachowane. Tutaj mamy pierwszy, tu mamy drugi. Przeszłem na tyły elektrowni. Mamy i trzeci. No też najprawdopodobniej jest zamieszkany.
No powiem wam tak, nie tylko trzeci, mamy i czwarty, odrestaurowany idealnie, dlatego no nie brałem go pod uwagę. To już jest odrębny budynek, patrząc na tamte. No na terenie właśnie byłego obozu tutaj mieścił się też bunkier. Tak chodzę i chodzę sobie po tym terenie, oglądam te baraki, powiem wam, no w głowie mi się nie mieści, jak bestialsko traktowano ludzi za czasów II wojny światowej. Obecnie podobną sytuację mamy w Ukrainie. No, Rosja po prostu zwariowała i nie wiadomo, jak się to wszystko skończy. A tu tyły, właściwie tak jakby z boku tyły od zachodniej strony kolejnego baraku obozowego. No ja jeszcze pokażę wam coś, co zachowało się po byłym obozie Auschwitz w Będzinie Łagiszy. Wsiadam w samochód, przenoszę się 1,5 kilometra stąd, góra 2, może nawet nie. I za chwilę będziemy na miejscu. No jestem już w innym miejscu, na ulicy Pokoju, czyli przy głównej bramie wjazdowej do elektrowni w Łagiszy, w Będzinie. Zaraz wam ją pokażę. Ale nas interesuje ten obelisk, który jest tutaj. Brama wjazdowa znajduje się tam. A nas interesuje ten obelisk, jak wcześniej wspomniałem. No, ufundowany w roku 1989 ku pamięci pomordowanych więźniów w latach 1941-45. No ja powoli będę kończył już dzisiaj swój materiał. Może nie był za długi, no ale trochę smutny, jak dla mnie, nie wiem jak dla was. No jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam do moich archiwów, jak i filmów, które niebawem powstaną.